Może z 10 paczuszek tych kart za 7,5K. Zobaczmy, czy nam jakieś szczęście dopisze. I pierwsza karta, ty Marcus! Wow, ale zaczynamy z grubej rury, masakra. Uhu! Świetny traf, powiem wam szczerze, masakra, nie spodziewałem się. Jeszcze przed sekundą powiedziałem, że nie liczę, że coś trafię, ale jednak może jakieś szanse są, żeby trafiać te informy. Mi to pasuje.
O, i Hulk, trafiamy Hulka! I to jest jeden z zawodników, którego najbardziej chciałem tutaj trafić, bo jego karta wygląda fenomenalnie. Napastnik, grałem jakby Hulkiem jako, on jest na prawym normalnie, więc jako grałem prawy napastnik na napastniku i grał świetnie. Ciekawe, ile jest w ogóle warta. Tutaj tak... O, całkiem, całkiem... Nie. <laughs> Co za paczka teraz! Sergio Kun Aguero, czyli kompan z drużyny Messiego oraz Thiago, to jest ta ulepszona wersja i oczywiście Thiago Inform w środku jeszcze.
I just go deeper, reality ain't really what it seems. So please don't wake me up. Please don't wake me from this nightmare. So please don't wake me up.
Byłem przekonany, że to Iturbe. Moi drodzy, nie wierzę, że stało się to po raz kolejny. Messi w paczce! Po 3 latach! Aż mi odjęło mowę. Dla mnie, moi drodzy, to jest nie... No ja tutaj nie wiem, co powiedzieć. Dla mnie to był teraz taki flashback totalnie do tego, jak mając, nie wiem, chyba 4000 widzów trafiłem Messiego i znowu. Nie trafiłem jeszcze ani razu Ronaldo, ale Messi w FIFA 16 został trafiony. Tak jest! Jestem mega podekscytowany, ale równocześnie tak bardzo zaskoczony, że dobrą kartę trafiłem w FIFA. Dobrą, pff, jedną z najlepszych kart trafiłem w FIFA, że nie wiem, co powiedzieć.